Nikoś, co? Aj, daj, daj, daj! Co masz? Cyckonosz mamy? <laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj! Szybko! Szybko! Daj! Daj!
A, da, da, da! A, a ja. Da, da. Tutuś. Wariat. Popisuje się. Co robisz?
Niuniuś, szybko, co ty robisz?
A!
Ale tego nie wolno. No, no.
<laughs> Dobry jest. <laughs> Oszalał.
Później szuka wszystkiego.
Ej! No gdzie? Jak się cieszy. Patrz, teraz wytrze ci tym całą podłogę. Uważaj, uważaj. Nikodemku. Daj, daj. Grubo jest. A, ha, ha, ha. Aj, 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 aj. Popisówka, popisówka.
Co?
<laughs> Zabawki mu zabierasz. <laughs> Daj, daj. Tak? Tak, tak. No co? Glu, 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 glu. <laughs> Kurwa. Dobry jest, nie? Mistrzu. Mistrzu! Mistrzu, powiedz baba. Tata, baba. Powiedz baba. Baba. Popisujesz się? Popisówka przed kamerą? <laughs> Popisówka przed kamerą? <laughs> Oj, super, super. To jest gość. To jest gość. Tak. A. No, dobry humor ma chłopak. Gdzie idziesz?
No ja wiem, że
Tam nie wolno, Nikoś.
myślałam, że gdzie indziej idzie.
Nie, tu nie wolno. Tu nie wolno, bo półeczki spadną na synka. Tak, chodź. Zrobimy salto, chodź. Pokażemy babci, jak się robi salto. Pa. I bu!
O, tak, to to. Babcia tam jest. Dobra, powiedz baba. Baba! Gli, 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 gli. Dobra, zmykam, zmykam. Na YouTube'a trzeba go wrzucić.